Cześć, witaj, z tej strony Lena Retro Mama. Wróciłam jednak do poprzedniego układu, nie takiego, jaki był w poprzednim odcinku, tylko jeszcze wcześniej i w ogóle w większości otwarć, które dzieją się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli ja jestem jakby do góry nogami względem Twojego kadru, ale dzięki temu mam większy zakres do pokazywania różnych rzeczy niż to miało miejsce w poprzednim odcinku. A co i jak? No cóż, Retro Mama, czyli ja, zapraszam przede wszystkim do subskrybowania naszego kanału, oczywiście do reagowania i komentowania. A to jest bardzo ważny SuperThings z serii jedenastej Neon Power, którą w tej chwili um, otwieramy. Nagrywam odcinki z otwarć pięćdziesięciu saszetek, które były w boksie. I jest to nasza pierwsza powtórka, a jest to bardzo ważne, że to jest pierwsza powtórka, ponieważ właśnie Music Box fioletowy znajdzie się w tym oto pudełku, w którym na razie zbieram to, co jest otwarte. Jest to pudełko numer jedenaście wystawione na e, sprzedaż, bo jest w bardzo fajnym stanie. Nie zniszczyliśmy go, otwierając z Retrosynem w pierwszym odcinku e, cyklu poświęconego właśnie serii jedenastej. No i założenie było takie, że pierwsza powtórka znajdzie się również w tym pudełku. Pierwsza powtórka trafiła się w drugim odcinku, więc będzie pilotować sprawy trzeciego odcinka. Może usiądzie sobie tutaj. No i skoro wylosowałam już jedną saszetkę, to dołożę drugą. W tym odcinku również otwieramy pięć saszetek. Trzecia, może stąd, spoza kadru, czwarta i te pięć będę teraz otwierać. Usiądę sobie nieco bliżej, ale tak, żeby nie zasłaniać światła. No i cóż, zaczynamy otwieranie. To może od tej. No i okej. Superthingsy nie są jedynym tematem, jaki znajdziesz na kanale Retro Rodzinka. Chcę mocniej rozwinąć temat. Yy, nie mam pojęcia, co to jest, ale dobra. Hmm. Masz pomysły, dawaj znać, szczególnie na polską nazwę, bo tu są jeszcze nazwy anglojęzyczne w tej serii, ale jest pozytywny bohater, więc miło, do ekipy Music Boxa y, absolutnie się nada. Y, chcę rozwinąć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wspomnienia i y, zrealizować challenge, który sobie narzuciłam, czyli ulotka nam nie jest potrzebna, otwierałam poza kadrem. Challenge, który sobie narzuciłam, challenge dwa tysiące dwadzieścia trzy, mający polegać na tym, że pokażę tu dwa tysiące dwadzieścia trzy rzeczy. Przecudowna. Rozumiem, że to jest różdżka wróżki. Okaże się chyba za chwilkę, że w którychś odcinkach skumulują nam się złoczyńcy, skoro idzie tak pozytywnie.
No ale cóż, zła strona żyćka nawet w Super Thingsach musi być. Jak na razie mamy jedną srebrną rarkę. Co do zasady na, na boks przypada albo ultra rarka, albo na pewno jedna złota. Srebrnych też jeszcze się nie zdarzyło, żeby była tylko jedna. Przynajmniej w naszych otwarciach. Yy, nie mam pojęcia, ale zamaskowany złoczyńca, choć w różowym kolorze, wydaje się dość optymistyczny. Przesunę troszkę, bo nie jest to zbyt czytelne w kadrze. No dobra. jeden do dwóch z pięciu saszetek. To jest bardzo pozytywny werdykt. Otwieram kolejny. Więc tak, wspomnienia, Super Thingsy, Super Thingsy, yy, karty Panini to jest to, co znajdziesz. Gumy Turbo to są te tematy, które znajdziesz. No i jest złoty klucz, złota rarka. To już poniekąd wiemy, że nie będzie w tym boksie ultra rarki, no chyba że to by było coś mega, mega, ale zdaje się, że na te wszystkie jedenaście serii, wszystkie otwarcia kończyły się tak, że jeśli jest złota rarka, to nie ma już ultra rarki. No, oczywiście sprawdzimy to w kolejnych odcinkach, bo może tu będzie jakieś przełamanie, tym bardziej, że ultra rarka w tej serii jest jedna, a były przecież serie, gdzie można było znaleźć dwie ultra rarki i znowu coś różowego, zdecydowanie zdominowane i znowu złoczyńca. Dwóch różowych złoczyńców. Muszę przyznać szczerze, to jest chyba kłębek wełny. Muszę przyznać szczerze, że złoczyńca w różowym kolorze wygląda dość sympatycznie, a bynajmniej nie mam ochoty się go bać. Zatem pod nadzorem Music Boxa kończymy ten odcinek. Z radością witamy kluczyk jako złotą naszą rarkę super ekstra hiper. No i cóż, chyba któregoś ze złoczyńców wybiorę do kolejnego odcinka, żeby pilotował sprawy. Nie ma poza Music, Music Boxem jak na razie kolejnej powtórki, więc jest bardzo ciekawie. Obserwuj kanał, by wiedzieć więcej czy, i sprawdzić, czy moja teoria ze złotym, ze złotą rarką jest słuszna, czyli że ultra rarki już nie znajdziemy. Tyle ode mnie, trzymaj się, do zobaczenia w kolejnym nagraniu w temacie jedenastej serii Neon Power Super Things. Cześć!